W czwartek uroczyście otwarto skwer i fontannę przy poczcie w Kępnie. Na uroczyste oddanie do użytku skweru przybyli przedstawiciele samorządu miejskiego, powiatowego oraz przedstawiciele instytucji i stowarzyszeń. Skwer, który należy do gminy, nie zaliczał się do najpiękniejszych miejsc w mieście. Jego przebudowa była od lat przekładana. W ubiegłym roku przyszedł na to czas. Prace rozpoczęły się jesienią ubiegłego roku i trwały do końca lipca tego roku. Fontannę z piaskowca, która wpisuje się w całą architekturę skweru, wykonał rzeźbiarz ze Śląska. Całkowity koszt przebudowy wraz z fontanną wyniósł 312 tysięcy złotych. Radni miejscy podczas obrad tego samego dnia nadali nazwę temu miejscu. Skwer Pocztowy. Miejsce to już dziś jest bardzo urokliwe, jednak dopiero na wiosnę pokaże się w pełnej krasie. Zasadzono tam bowiem bardzo dużo cebulek kwiatów, które po zimie wykiełkują. Podczas uroczystości starosta Włodzimierz Mazurkiewicz przekazał na ręce burmistrz Anieli Kępy prezent. Projekt z uzgodnieniami konserwatora zabytków na przebudowę małego parku za urzędem starostwa i całym wjazdem do dworku starościańskiego, gdzie dziś znajduje się biblioteka gminna.
Tę fontannę, która będzie służyć wszystkim mieszkańcom tego.